A to różowy, a to jakieś kolorowe wstawki. Widać, że mimo tego, że panie są to walczące, to jednak estetyka jest również na wysokim poziomie. I chwyciły do siebie, jak szybko, jak dwa elektrony, raz za razem. Silny cios w bok yy, otrzymała Argentynka. A naprawdę, jak dwie osy, jak dwie osy żądlą się niemiłosiernie. I oto yy, Japonka znalazła się na ziemi, na pewno yy, padający deszcz no, utrudnia dobrą walkę, powoduje łatwiejsze poślizgnięcie się zawodniczek. Jaki zamach Argentynki, no gdyby doszedł celnie, mógłby naprawdę zdeprymować yy, przedstawicielkę Japonii, ale walka wraca już chyba wyrównania raz za razem, raz za razem.
いけるよ、清香。
Celne, aczkolwiek Japonka tym razem wydaje się zdobyła dwa punkty. Argentynka nie zareagowała, kiedy otrzymała silne trafienie, doskonale wymierzone.
うん。足元気をつけてね、滑るから。 <laughs>
Druga runda, Japonia kontra Argentyna. Te dwie panie są dość niskiego wzrostu, miecz długi jest porównywalny z wielkością Japonki, tym bardziej wielkie brawa za to, jak sprawnie się jedna i druga posługują tym urządzeniem.
よしよし、いいぞ。
A gdyby to sięgnęło przeciwniczki.
清香、相手はペルだ。
ラストラスト。最後一本決めとこう、一発目。
Come on, we have work. Uh, just a second.
よしよしよしよし。
いけるいける。
ごめん。
Judges, to your places. Argentina, ready. Japan, ready. Fight!
I ruszyły na siebie znowu.
いやいやいや、いけるいけるいける。
Zawodniczka z Argentyny jak, jakkolwiek zapędziła Japonkę w ruch, tak też
ジャパン、ジャパン、ジャパン。
いいぞいいぞ。
ジャパン。
足、足のあれほど、ほどけたから。
ナイスナイスナイスナイスファイト、清香さん。
And Lithuania versus Japan is to prepare.
Ladies, victory! Japan!
おめでとう、よかったよかった。はい、うん、帰るよ。
Nice fight, nice fight.